No, nie ma co.
Idziemy tutaj?
Czy na dół zejdziemy tam?
Tędy.
A, no to
Very good souvenir.
Kozak? Bardzo jestem kozak.
Najlepiej znajdź dziewczynę.
A my nie mamy gotówy.
To jest to, że
Ktoś na kasę od razu, nie? Chyba, że już od razu sobie testować. No tak.
Там вот здесь там
Na kajaki, na kajaki, na Hello, pan z boku mostu.
Obiecą, a w tym tygodniu nie było mnie wtorek i czwartek. A co z tym odbiera?
Ty mi załatw kiedyś taki coś. Rzucić ci gdziekolwiek, no.
To jest motorowodniaka otwarty sezonu, bo
Dlaczego to jest ważne? Ratownik, który płynie do poszkodowanego, musi cały czas go obserwować. Nawet osoby, które są w wodzie, za chwileczkę schowają głowę, bo będą nieprzytomne. I proszę zobaczyć, co robią ratownicy. To jest kwestia szkolenia. Jednym płynnym ruchem wciągają na pas, pas jest zapięty i potem chroniąc głowę, obu rąk za żuchwę, holujemy taką osobę do brzegu. Ta osoba jest podtrzymywana przez pas, ona ma dość dużą wyporność i spokojnie możemy holować. Jedno z najtrudniejszych ćwiczeń, czyli podjęcie 1 na 1 osoby nieprzytomnej.
Trenowanie na ekranie.
Wszyscy ratownicy muszą zdać egzamin i przejść go.
Wielkie, wielkie brawa.
To samo, ratownik kraul ratowniczy cały czas obserwuje poszkodowaną osobę. Po dopłynięciu ocena stanu. Co się stało? Te osoby mówią, że są zmęczone, nie mogą wrócić, źle się czują. Ratownicy w specjalny sposób bezpiecznie dla siebie podają bojkę, obracają ją i potem obracają też osobę poszkodowaną. W taki sposób, żeby móc holować. Ta osoba ma wsparcie na bojce, jest bezpieczna, czuje się bezpiecznie i ratownicy mogą wrócić do brzegu.
Przypomnę, że to już jest prawdopodobnie 15 albo 10 minimum minuta w tej wodzie. Proszę Państwa, teraz najgłośniej jak potraficie, zróbcie dla nich wielki hałas. Dzięki wielkie.
A to się dopiero zaczyna. Dziękuję bardzo, poznaję twarze, które tu siedzą. Oprócz tego, że ratownik, powiem nieskromnie, Instytutu Ratownictwa, w większości z tych młodych ludzi to moi wychowankowie, ale uwaga, tutaj u Państwa też siedzą moi wychowankowie. Wiem, że jest kilka rodzin, gdzie rodzice, moi ratownicy siedzą tu, a ich dzieciaki są w wodzie. Także brawa dla tych rodzin, które czują to ratownictwo. Brawa.
Wielkie, wielkie brawa.
Po dopłynięciu ratownik sygnalizuje przez podniesienie ręki do góry, że opanował poszkodowanego. I w tym momencie ściągamy. Widać, że panie sobie bardziej poradziły.
Jest krzepa, proszę Państwa, jest krzepa.
Się znalazła, dzwonimy na 112 lub 984 i w tym momencie służby ratunkowe już podejmują działania. Mamy sygnał, rusza zespół ratowników. Proszę Państwa, my mamy swoją bazę stąd około 2 km. Tutaj nasze łodzie płyną 1,5-2 minuty. Więc niejednokrotnie się zdarza, że z chwilą, kiedy oj, widzimy, z prawej strony płynie skuter. Osoba, która jest w wodzie, kierowca skutera, sternik powinien zwolnić, mówi, żeby osoba wyciągnęła rękę i grawitacyjnie wciąga na platformę.
Wielkie brawa.
Skuter z platformą, ta osoba już jest bezpieczna. I to są najczęstsze akcje, które robimy. Czasami się zdarza, że w wodzie osoba nieprzytomna nie chce dać się wyciągnąć, ale tego mamy kolegów z policji i perswazję taką, że jednak ta osoba musi być w wodzie. Pamiętajmy, że rzeka Odra jest szlakiem żeglownym. Pozorant, już mamy w wodzie drugiego pozoranta. I wtedy znowu dzwonimy na 112 albo 984. I skuter, który płynie z prędkością prawie 100 km na godzinę, jest w stanie tu dopłynąć przez 1,5 minuty. Z strony płyną, widzicie? Płynie skuter, ale tutaj mamy osobę.
Do której ratownik musi wskoczyć. Jego rolą jest opanowanie poszkodowanego. Sternik, proszę zobaczyć, co zrobi sternik. Odpłynie tak, że odwróci skuter, żeby ratownicy mogli na deskę przyjąć poszkodowaną osobę. Jeżeli ta osoba jest nieprzytomna, też nie ma problemu. Sternik pomaga i wyciąga razem z ratownikiem poszkodowanego na deskę. Ratownik, który był w wodzie, ma za zadanie zabezpieczyć rękoma i nogami swoimi poszkodowanego, już leży na desce. Ratownik wchodzi, zabezpiecza, tam są takie specjalne czarne uchwyty, żeby ta osoba nie spadła. I wtedy sternik płynie w miejsce, gdzie możemy przekazać poszkodowanego zespołowi ratownictwa medycznego lub sami też podjąć działania, dlatego że wszyscy nasi ratownicy muszą mieć uprawnienia ratownika KPP co najmniej albo ratownika medycznego.
Wielkie brawa dla obu stron, słuchajcie.
I mamy włączony. I osoba bezpieczna dopływa. Pamiętajmy, skuter płynie prawie 100 km na godzinę, 90 parę, to zależy od wagi sternika, ile jest zbiorników w paliwie. Stąd z centrum Wrocławia, do centrum Wrocławia z naszej bazy płynie skuter półtorej minuty. Półtorej minuty. Dziękujemy ratownikom i w dalszym ciągu teraz jeszcze pokażę ze sprzętem, z łodziami. Które posiadamy, kabinowe, mają silniki o mocy 200 koni. Po wodzie płyną z prędkością ponad 70 km na godzinę. Musi się zatrzymać przy poszkodowanym i tę osobę po prostu wciągają do wody, do łodzi.
I mamy sukces, proszę Państwa, po raz kolejny.
To jest sytuacja, z którą się spotykamy najczęściej. Czyli zespół ratowników, osoba w wodzie, podpływamy, wyciągamy. I tutaj nie ma czy chce, czy nie chce, bierzemy, brzydko mówiąc, za fraki i wyciągamy. Tu akurat osoba współpracowała, podała nam ręce, ale to różnie bywa. Kilka lat temu mieliśmy wezwanie, wywróciła się jednostka pod mostem pokoju. Ratownicy przypłynęli, próbowali wyciągnąć na łódkę. Okazało się, że pan w wodzie ważył dobrze, słusznie ponad 160 kg, nie dali radę. Podpłynęli policjanci wodni. Z naszej łodzi w czwórkę próbowaliśmy wyciągnąć tą osobę i wtedy się udało.
Podejmować decyzję. Jak podejmować decyzję, na przykład, jeżeli topią się dwie osoby?
No właśnie, zasada jest taka, że wybieram, ja może już puszczę ratowników. Są dwie osoby w wodzie, ja już Państwu powiem, że osoba jedna będzie nieprzytomna. Zasada jest taka, że najpierw skaczemy do osoby nieprzytomnej. Się widzieliście. Tutaj nie wiemy, która będzie osoba nieprzytomna.
Oznaka pierwsza. Ratownik wskakuje w pełnym pędzie. Jego zadaniem jest opanowanie tej osoby. Czyli podobnie jak ratownicy przy brzegu, przy pomocy pasa węgorz zabezpiecza tę osobę i utrzymuje. Ratownicy mają podjąć, proszę zobaczyć po lewej stronie, poszkodowaną osobę, która jest w wodzie, druga wpadnięta i tutaj już współpracująca, czyli za rękę drugi ratownik, tutaj mamy zespół dwuosobowy, czyli sternik, podchodzi i wyciąga. Proszę zwrócić uwagę, że sternikiem też jest kobieta. Nasze jednostki to są statki ratownicze zarejestrowane w Urzędzie Żeglugi jako łodzie ratownicze i musimy mieć uprawnienia zawodowe stermotorzysty lub kapitana. Sternik motorowodny nie wystarczy. I tak jak powiedziałem, 30-40% to są panie. I podpływają do zespołu ratowników i tutaj już muszą też podjąć osobę poszkodowaną. Ratownik podaje ręce i nieprzytomną osobę wyciągają na pokład. Ta osoba będzie bezpieczna i dopiero na samym końcu podejmujemy ratownika. Osoba jest w wodzie i ratownik albo sam wyjdzie, albo pomogą koledzy, koleżanki. Ratownictwo, ja to zawsze mówię na szkoleniach, to jest gra zespołowa, więc nie w pojedynkę, a razem. I ratownika mamy w wodzie.
W pełni zasłużona brawa, proszę Państwa. Proszę zobaczyć, w jakich warunkach.
Jedna z trudniejszych akcji. Bezpieczna, ratownicy nie wchodzą zasadniczo do wody, ale w sytuacji, kiedy mamy we Wrocławiu 9 jazów, czyli takie spadki wody, jakby wodospady, i tam na dole jest woda niebezpieczna, ona jest spieniona, ona jest tak się pieni, że nie ma pływalności. Coś, co położymy na tą spienioną wodę, to po prostu utonie. Łódka nie może podpłynąć, mamy wezwanie, wtedy musi podjąć takie działania ratownik, ale ratownik też musi być zabezpieczony. I zaraz pokażemy Państwu sytuację hipotetyczną, do tej pory niestosowaną, ale my trenujemy cały czas. Umówimy się, że po lewej stronie będzie jaz, będzie tam osoba poszkodowana, ratownicy przypłyną i zobaczycie, w jaki sposób, ja to wytłumaczę, będą tą osobę ratowali. Oczywiście przekazywanie informacji, co się stało, jest dla nas bardzo ważne. Czy osoba jest przy jazie, czy stoi na moście, czy spadła z mostu, czy wywrócił się kajak, czy wywróciła się osoba na moście, wpadła do wody, czy to jest jedna osoba, czy dwie. Dla nas ma znaczenie, czy wysyłamy jeden, czy więcej zespołów ratowniczych. My tutaj ćwiczymy, ale też takie ćwiczenia robią inne służby. Robi też policja wodna, robi straż pożarna, robi wojsko. Zapraszam 31. Nie możemy pokazywać jednej rzeczy, a wywrócić kajak. Płynie jednostka inna, płaskodenna, tak zwany duży mariusz. Ale ratownicy po dopłynięciu okazuje się, że nie mogą podpłynąć do poszkodowanego, dlatego że jest ta woda spieniona. I tutaj niestety na szelkach, to co Państwo widzieliście, ratownik z łódki właśnie na szelkach płynie do poszkodowanego. Ktoś się kiedyś pytał, czy oni mają płetwy założone. Nie, ratownicy płyną bez płetw. Dopływa, łódka jest bezpieczna na wodzie stojącej, która nie jest spieniona. I to samo. Obezwładnienie, sygnalizacja ręką, że jest wstrzymany. I teraz łódeczka silnikiem wyciąga poszkodowanego z strefy zagrożonej.
I pomalutku ciągnąć. Czy można szybciej? Można. Ratownicy tutaj i ratowniczki ciągną dwie osoby i to wystarczy. Cztery osoby albo szybciej ciągnięcie łodzią powoduje, że ratownik, który jest poszkodowanym, tak szybko płynie, że mu się woda przelewa przez głowę i proszę Państwa, nie ma czym oddychać, tonie. Więc za szybko to też nie jest dobrze. Odpływamy od miejsca zagrożenia i potem już klasycznie ratownicy z pokładu ściągają ratownika. Dwie osoby wystarczą. Gdyby to było więcej, cztery osoby, to wtedy on prawdopodobnie byłby pod lustrem wody.
Tak czy owak roboty nie brakuje, żeby to wszystko wykonać.
Tak.
I siły trochę trzeba mieć.
Ważne jest, że, tak jak powiedziałem, 60 ratowników pilnuje Was, co roku szkolimy setkę. Zapraszamy na szkolenia. Teraz kończymy jedne, ale będziemy mieli następne. Zapraszamy do odwiedzenia Facebooka Dolnośląskie WOPR. Zobaczycie, co robimy. Poprosimy też wszystkich ratowników i ratowniczki do nas, którzy brali udział w szkoleniu, ćwiczenia i zapraszamy wszystkich.
Proszę Państwa, a tymczasem na tej łodzi kolejny sukces i to zawsze nagradzamy brawami. Dzięki. Tutaj strzegła bezpieczeństwa podczas tych manewrów, podczas tych ćwiczeń i pokazów, za co też pięknie policji dziękujemy. A teraz proszę korzystać, tylko proszę raz jeszcze także zachować tutaj bezpieczeństwo, bo a propos tego wszystkiego, o czym mówiliśmy, niech to będzie wpisane także w Państwa teraz działania, tak żeby było bezpiecznie i byście Państwo bezpiecznie skorzystali z możliwości podczas dzisiejszych dni Odry. A przypomnę, jest to kolejne już wydanie przy okazji połączone także z Dniami Marynarza Rzecznego. To wszystko dzieje się we Wrocławiu na bulwarze Dunikowskiego. To tutaj się znajdujemy i mam nadzieję, że będziecie Państwo z nami do samego końca.